Serwus! Witam Was serdecznie w ten piękny czerwcowy poranek. Jesteśmy na autostradzie A7 w kierunku miasta Würzburg w Niemczech. Ja mam na imię Robert, a za mną bohater naszego dzisiejszego filmu, BMW 330i z napędem na tył. Zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiej recenzji po dokładnie jednym roku użytkowania tego samochodu. Przejechałem nim 46 tysięcy kilometrów i myślę, że mogę podzielić się z Wami jakimiś interesującymi spostrzeżeniami i dać Wam w miarę obiektywną opinię na temat tego samochodu, zwłaszcza że użytkuję auto marki BMW od ponad 8 lat i opowiadając o tym samochodzie, chciałbym Wam dać takie porównanie do poprzednich modeli serii 3, w tym serii 3 GT, i opisać ten silnik benzynowy czterocylindrowy jako alternatywę dla czterocylindrowego silnika wysokoprężnego, tego popularnego 320d od BMW. Opowiedzieć Wam, jakie są różnice, jakie są zalety, wady może i czemu tak naprawdę wybrałem właśnie ten model zamiast modelu 320d. Zapraszam. Skonfigurowałem ten samochód w ten sposób, że ma właśnie taką fajną koniakową skórę. Jest kilka takich chromowanych elementów. Natomiast w środku te wykończenia mamy takim czarno-brązowym drewienkiem. To wygląda naprawdę elegancko, bardzo mi się to podoba. Z pakietu M jest oczywiście kierownica. Tutaj mamy dodatkowo sportową skrzynię, więc mamy te łopatki zmiany biegów, nakładki na pedały, tutaj nakładki na jakieś progi. Fotele są sportowe, mamy czarną podsufitkę. Może krótko wyjaśnię jeszcze, co jest nowego albo innego w porównaniu z poprzednią serią 3. Pierwsza sprawa, tutaj ryglowanie drzwi przeszło tutaj na bok, wcześniej było na środku.
Mamy również obsługę oświetlenia zewnętrznego, mamy tutaj przyciskami. Wcześniej to było pokrętło. Tutaj też jest różnica, jeśli chodzi o obsługę wycieraczek w trybie automatycznym. Wcześniej też to było robione przyciskiem. Tutaj mamy bardzo ładnie tą kolumnę środkową wykończoną właśnie tym drewnem, ale ona się bardzo ładnie otwiera, jakoś tak w stylu chyba bardziej Mercedesa to poszło. Chociaż jak wiadomo, Mercedes zrezygnował tutaj z tego lewarka. I tutaj ten środkowy tunel też nie jest przesuwany, także on jest tutaj na stałe zafiksowany, ale jest bardzo, bardzo wygodny. W ogóle pozycja za kierownicą w tym samochodzie jest znakomita. Tutaj jeszcze jest system Navigation Professional, ale on jest tutaj tylko dlatego, <clears throat> że chciałem wziąć ten najlepszy zestaw audio od Harman Kardona. Tak naprawdę ten przejściowy system, który nie jest jak gdyby tutaj firmowany w katalogu przez BMW jako Harman Kardon, też jest od firmy Harman Kardon. Natomiast jeśli chcecie ten topowy, tam chyba z 16 głośnikami, ten wirtualny kokpit, który wbrew pozorom nie jest taki zły, jest naprawdę świetna nawigacja. Tutaj w Niemczech funkcjonuje ona znakomicie, zresztą później może będzie okazja, żebym Wam więcej powiedział na ten temat. I mamy tutaj jeszcze asystenta. Tutaj zmiany pasów. Można to ustawić albo w trybie indywidualnym, tak jak teraz jest, czyli rozpoznaje nam na przykład pojazd nadjeżdżający z przeciwka albo zbliżający się do pojazdu z przeciwka, albo pieszego, albo rowerzysty, albo motocyklisty i wtedy włącza nam się asystent hamowania, który raz miałem okazję przetestować niestety tutaj na autostradzie, <clears throat> awaryjnie hamując z prędkości jakiejś około 200 na godzinę. Także te hamulce w połączeniu z tym systemem no znakomicie, znakomicie funkcjonują. Jest to bardzo bezpieczne, bardzo pewne i w takich sytuacjach to działa. No i to, o co wszyscy w internecie pytają, zwłaszcza fani marki, którzy do tej pory wykorzystywali samochody z sześciocylindrowymi silnikami.
A mianowicie, czy ten samochód ma pierdolnięcie. Ponieważ jesteśmy w Niemczech, będę w stanie Wam to zaprezentować. Do zobaczenia. Taka typowa akcja od 150 do 200. Uwaga, start. Także tu nam to przeciążenie G mniej więcej pokazuje, jaki jest tak zwany efekt wciskania w fotel, tak? Typowo na przykład w tej chwili jedziemy dwupasmówką i ciągniemy się tam za jakimś tirem. No i chcemy na przykład bardzo dynamicznie włączyć się do ruchu. Tutaj generalnie w Niemczech bardzo, bardzo szybko jeżdżą, no, zwłaszcza po lewym pasie, gdzie nie ma ograniczeń. Widzę, że jedzie z tyłu, wciskam pedał do oporu i momentalnie uzyskuję 150, 160, 170, 180 km na godzinę w kilka sekund. Jak gdyby w takich sytuacjach ten silnik naprawdę oddaje nam tą moc i ten moment i czujemy się bezpiecznie, tak? I jak gdyby w takich sytuacjach według mnie jest on o wiele lepszy niż te 190-konne diesle. Ze 160 wciskam pedał, od 160 do 200 jest nieźle, tak? Także według mnie ten motor, czyli dwulitrowy i czterocylindrowy, turbodoładowany, naprawdę w zupełności wystarczy i oddaje znakomite osiągi na autostradzie. Można sobie spokojnie i bezpiecznie podróżować. Sprujemy po autostradzie 170 na godzinę, ale jest w środku bardzo cicho. Jedyny szum, jaki dochodzi, to z dosyć szerokich opon. Tutaj na tych 19-calowych kołach mamy zamontowane z przodu 225 na 40 na 19, a z tyłu mamy 255 na 35 na 19 i no one są dosyć głośne. Natomiast w tym samochodzie są zamontowane takie szyby akustyczne, które które powodują, że cały samochód jest bardzo komfortowy, bardzo wyciszony. Jeżeli nie mamy na przykład ochoty cisnąć tego auta przez całą trasę, powiedzmy jakimiś większymi prędkościami, no to tak jak teraz jedziemy sobie 170, 180, jest to w miarę bezpieczna prędkość, z rozsądnym zużyciem paliwa, komfortowo, ale chodzi o to, żeby pokazać tylko, w jaki sposób pracuje skrzynia biegów i no jak to się przekłada na prędkość, tak? Także jedziemy sobie tutaj. Możemy zrzucić jeszcze na szósty. Także silnik bardzo ochoczo wkręca się na obroty. No i jest frajda. Mamy tutaj 6,9, do tej pory 144 km, średnia prędkość 100 na godzinę. Także generalnie kilka słów o tym silniku jeszcze właśnie a propos spalania. Pierwsze BMW, którym jeździłem, to była ta seria F30, czyli poprzednia seria 3, gdzie miałem ten dwulitrowy, czterocylindrowy silnik wysokoprężny, czyli 320D z napędem na tył i on był jeszcze w tej poprzedniej wersji, czyli 184 konie i tam, nie pamiętam, chyba 300 ileś tam newtonometrów. No i ten samochód, on był oszczędny, on był bardzo oszczędny. On palił tam średnio jakieś 5,5, 5,6, 5,7 litrów, no bez względu na to, jak się jeździło. Generalnie jeździło się szybko, dynamicznie i było fajnie. Także tamten samochód, on też był, tamta BMK była też dosyć lekka. Natomiast następny samochód to było BMW F34, czyli też seria 3, ale to był ten model GT. Cięższe auto, dłuższy rozstaw osi, wyższy, no i jeśli chodzi o aerodynamikę, też trochę inny. I to był ten sam silnik, tylko że po liftingu, czyli on tam miał już 100, on miał tam już 190 koni i 300 chyba 50 newtonometrów. Natomiast w tym samochodzie zużycie paliwa było już na poziomie 7,5, 7,6 litrów, tak? Także mimo tego, że to był już taki no niby oszczędny, wysokoprężny silnik, no to jednak tych oszczędności jakichś wielkich tam nie było. Teraz jeżdżę benzynowym silnikiem dwulitrowym o mocy 260 koni, 400 Nm. Natomiast ta nowa seria 3, czyli tam ten model G20, On jest jeszcze lżejszy. Skrzynia biegów i cała ta elektronika i sterowanie jest o wiele lepiej dopracowane, bo BMW tam dopracowali ten software samodzielnie, już nie kupując tego bezpośrednio od firmy ZF, która dostarcza tę skrzynię. No i to wszystko jest to jest doskonale zsynchronizowane, więc generalnie nie ma jakichś wielkich obaw, jeśli chodzi o spalanie. No można spokojnie tym samochodem oczywiście pruć ile wlezie, jeżeli ktoś ma ochotę i oczywiście to spalanie będzie gdzieś tam podchodziło pod 10 albo i nawet 11 litrów. No ale tak jak jeździmy dzisiaj, no też nie jakoś szczególnie oszczędnie, nie jakoś w systemie EcoPro. Spalanie 7 litrów przy średniej prędkości 100 na godzinę, myślę, że to jest wynik, gdzie konkurencja z podobnymi silnikami no, nie jest w stanie osiągnąć takich rezultatów. Natomiast sama dynamika i oddawanie mocy i przyspieszenie w tym modelu z napędem na tył jest znakomite i wystarczająco zadowalające.
Słuchajcie, no i to by było na tyle, jeśli chodzi o prezentację samochodu BMW 330i. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że no, opowiedziałem Wam co nieco o tym samochodzie i podzieliłem się z Wami spostrzeżeniami i kilkoma informacjami. I jeżeli ktoś z Was rozważa być może zakup tego samochodu albo ma go gdzieś tam na radarze, no to ten film mu pomoże. Jeżeli macie jakieś pytania, no to zostawcie <laughs> oczywiście w komentarzach. Jeżeli w ogóle interesują Was jeszcze jakieś inne tematy dotyczące właśnie jazdy po niemieckich autostradach albo ogólnie życia w Niemczech, to też napiszcie i jeżeli będę miał trochę więcej czasu, to nagram kolejny film. A tutaj właśnie o, przyjechał <laughs> kolega też właśnie w ładnym samochodzie. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Przekażcie dalej film znajomym, którzy może też są zainteresowani kupnem albo użytkowaniem tego samochodu. Tymczasem trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia. Serwus.